Ja właśnie bardzo się denerwuję, bo ja zasiadam, tkam i już myślę o następnej, planuję już następną tkaninę. Jeszcze tej nie zakończyłam, bo już tu wiem, że zrobię las i będzie zachód słońca, ale już jest plan następnej. Pomagałam zawsze mamie przy krosnach. Pomagałam nawijać, pomagałam snuć, pomagałam prząść i owce. Byłam od dziecka zawsze przy mamie, żeby pomóc tą, tą wełnę, nitkę przygotować. Także to takie, można powiedzieć, że wyssałam z mlekiem mamy. I, ale coś zawsze tak, tak fascynowało, chociaż to, to jest ciężka praca, bo jak ktoś pozna, jak tą nitkę od owcy uzyskać, to, to, to nie jest takie to, przyjemne. Pierwsza tkanina zeszła z krosna, coś tam zrobiłam małego, może miałam piętnaście lat, zrobiłam coś małego na konkurs koła gospodyń wiejskich i, i taką malutką coś tam można było pracę wysłać. Nie, nie teraz się robi małe prace, ale wtedy nie robiło się takich małych prac, wtedy nawet krosien małych nie było. Więc uprosiłam jakoś tatę, żeby tata od sąsiada przyniósł krosno, bo on mówił, że on spali na drzewo potnie. I ja mówię, tata, zdaj te drzewo, a, je, a te krosno postaw tu. Ja będę uczyć się tkać, ja będę tkać, nie wiem, coś bardzo chciała. To takie coś fascynującego było. No i tak się to zaczęło. Robię różne wzory, różne i wszystkie mi się... Jak tkanina schodzi z krosna, to zawsze patrzę i myślę, ojej, co ja tu ponarabiałam. I tak składam, składam, a potem otwieram się, no, całkiem nieźle, <laughs> całkiem nieźle. To może teraz tak trochę takie robię ulubione. Wcześniej się wzorowałam na wzorach tradycyjnych. E, a teraz robię takie wzory bardziej już nowoczesne. Od malutkich kosmetyczek, torebek i po poduszki.